Nie na pierwszy, zwód! Maku! Z wody! Z wody!
Zwód, zwód!
Zwód, zwód i dopiero noga! Tak! To! To! Zostaw to! Trzymaj ręce, bo łokciami wchodzi. Nie, nie, nie.
Trafiony coś mu jest.
Nie, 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 nic mu nie.
Coś mu jest.
Komu? Maku! Zwód! Uważaj, ręce! Zwód! Tak! Oddychaj.
Przymroczony jest.
Maku!
Przymroczony jest dosłownie. Zwód, zwód już.
Chodzisz. Tak, tak, lewa, lewa. Uważaj. Już, i dobra, już, no, tak. Tak, dobrze, zwód. Cały czas straszysz. Tak, strasz. Już. Już siedzisz. Zwód. Zwód, tak. Tak, już. Jeszcze raz, teraz strasz ręką i noga. Teraz strasz ręką i noga. Maku, zwód. Nie pchaj się. Tak, to. Seriami, serią. Nie pojedynczo. Tak. Zwód. Maku, dawaj. Maku. Spokojnie. Maku, re... ręce, bo chcę łokciem wejść, tak łokciem wchodzić.
Długi lewy, długi lewy wchodzi.
Trzymaj go tak.
Długi lewy prosty wchodzi.
Tak, na wózku, na wózku, na wózku.
Wchodzi długi lewy prosty.
Lewy, lewy, lewy. Maku, pierwsza ręka. Pierwsza ręka. Nie wchodź, tylko strasz. Nie, Spokojnie. Na uśmaku już się nie ma. Uważaj na lewą nogę. Maku. Bez, bezpośredni prawy. Bezpośredni prawy. Tym głowem bezpośredni prawy. Bezpośredni zwód i bez... Prawy, prawy. Tak. I noga kończy. Tak. Czujny, straż. Tak. Ręce wysoko, tak, zwód. Bij. Chodź sierpem. Lewy sierp, tak. I noga po tym. Nie, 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 nie bezpośredni. Zwód. Tak. Pracuj, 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 zwód. Tak, o. I teraz to samo, tylko nogę kończy. Tak. Noga. Lewa kończy, lewa nóżka kończy. Zwód. Trzymaj lewą, tak, trzymaj lewy prosty, tak. Luźny lewy. Tak. Ręce wysoko. Rączki wysoko. Zwód. I noga. I noga, i noga, tak. Już. Noga kończy taką akcję. Zwód. Maku, spokojnie. Dobrze. Tak, spokojnie.
Popsuty. Popsuli chłopaka, no.
Zwód, ręka i noga.
Jedziesz z nim!
Zwodu więcej, postraż więcej, postraż, przepust.
Chodź w lewo teraz, chodź w lewo! Straż, straż! Straż, spokojnie, straż! Straż, straż!
I długi lewy.
Straż, nie na pięć.
O, ładnie.
Straż, straż, Marcin.
Za długo na tym.
Straż, straż. Tak. Nie podpalaj się, chodzi. Już! Nie tak. Dwóch rączką i to, i to właśnie. Straż. Nie! Trzymaj.
Spokój. Zwód, zwód, spokój.
Zwód, z wody cały czas. Cały czas reaguje na to kopnięcie. Zwód.